Na co ci to? Gra będzie polegała na tym, że dwie osoby będą tutaj musiały zaraz zrobić jakąś misję, coś odzyskać, coś zdobyć. Natomiast co chwilę będą zwracać się w waszą stronę, biorąc od was przedmioty jakieś do sceny. Mówiąc, na szczęście mam ze sobą i grabie, dziękuję bardzo. I my ten przedmiot jakoś tam musimy w trakcie tej sceny do pokonania przeszkody wykorzystać. To potrzebuję od was następującej inspiracji. To co muszą odzyskać albo co muszą zdobyć. Albo to może być coś bardzo zwykłego, albo coś bardzo szalonego. Dobra, ktoś tu mi coś krzyczy z boku. Słucham uważnie. Kastrujące kastaniety. Szukam dalej. <laughs> Kto ma pomysł, ręka do góry. Coś tam ze Co jest? Jaki pierścień? Cii, z panią rozmawiam. Co to za pierścień?
No ten, no.
No ja głupi, nie wiedziałem jaki pierścień.
No jeden... Alan, ile jest pierścieni?
I no jest jeden Saurona i tyle.
A było więcej, ale został jeden, który rządzi nimi wszystkimi coś.
A było pierścień Saurona? Dobrze, lećmy, bawmy się.
Wiadomo.
Pierścień Saurona muszą zdobyć, odzyskać nasi bohaterowie naszej sceny. Zobaczymy, do jakich klimatów się przeniesiemy. Startujmy w takim razie drugą część okrzykiem 3, 2, 1, impro, 3, 2, 1!
Lubię soboty i odkurzanie naszej kolekcji rekwizytów firmowych. Patrz jak ręka...
Firmowych?
filmowych.
Filmowych.
Patrz jak rękawica Thanosa błyszczy.
Uważaj, nie zakładaj jej, nie pstryknij przypadkiem, bo jeden z nas zniknie.
<laughs> Przestań.
<laughs> Nie przestanę.
O! A tutaj?
Co to jest? Dzida?
Tak. Dzida z Jurassic Park.
<laughs> I ta głowa T-Rexa.
Jakbyś mógł pierścień wypolerować.
Otworzę szafkę i sprawdzę. <gasps> Nie ma!
Co?
Nie ma!
Nie ma czego!
Pierścienia Saurona!
Myślałem, że go nie widać przez kurz, a faktycznie zniknął.
Jest szafka, otworzyłem, pusta. Trudne sprawy nam się włączyły. Co my zrobimy?
Co my teraz zrobimy?
O nie! Ja już
Przecież wiesz, że otwieramy naszą kolekcję na ludzi i za 2 dni jest wielka premiera.
Po drugiej stronie miasta Błażej otworzył swoje muzeum rekwizytów filmowych.
Czy myślisz, że zajumał nam pierścień?
Nie myślę, wiem to.
Skąd to wiesz?
Jest kartka. Tu byłem ja, Błażej, zajebałem. Ja nie jest...
To potwór, nie człowiek.
To prawda. Musimy... Nie drżyj, był dowód w sprawie. Teraz nasze słowo kontra jego słowo.
No przecież on... Ale on wie, że za...
Ale policja nie wie.
A, skleję.
Teraz musimy sami odzyskać to. Dobrze zrobiłeś, bo teraz mamy misję. Teraz jest sens.
Odzyskamy to od Błażeja.
Tak jest. Jest noc. Więc pewnie śpi.
Możesz wybrać jedną rzecz, która nam się tam przyda na zaś.
Rękawice Thanosa!
Dobrze, zobaczymy.
To schowam ją do plecaka.
On mieszka na drugim końcu miasta, prawda?
Tak.
Pojedziemy moim skuterem. O nie.
Co się stało?
Ktoś przypiął mój skuter do latarni. Na szczęście mam ze sobą to.
Kangura!
Na co ci to?
To będzie nasz nowy środek transportu.
A, czyli motor zostaje.
Wskakuj.
Na ogon? Czy na ciebie?
Na ogon, na ogon, on ma bardzo twardy ogon.
Na ogon, dobra.
Tak, możesz złapać od stołu. Uwaga, na trzy. Raz, dwa, trzy. Hop, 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 hop. O!
A, ja jeden hok więcej zrobiłem.
Dobra, jesteśmy już bliżej.
Tam jest dom Błażeja.
Tak.
Jest płot.
Co?
Płot. I furtka zamknięte.
Co my teraz zrobimy?
Spokojnie, mam ze sobą cegłę.
Cegłę? Na co ci to?
Na mur. Zbudujemy mur przed płotem.
Z jednej cegły?
Możemy ją połamać, wtedy będzie kilka mniejszych cegieł. Wtedy zbuduję mur, trochę mniejszy. Przepraszam, powiadomienia.
O czym miałeś powiadomienie?
Że jest noc i powinienem już spać. Że jak zrobiłem taki mały murek i teraz przeskoczyłem przez płot. Ty pierwszy. Nie nadziej się.
Dlaczego?
Mam nadzieję, że się nie nadziejesz.
A! Nadziałem się!
Spokojnie! Mam ze sobą żelki.
Żelki, na co ci to?
To jest niezłe kino. Slapstick. Zatamuj krew tym. Lekko wyrzutę, to się klei. Potem pójdziemy do lekarza. Teraz nie mamy czasu. O, tętnica udowa, to mamy mało czasu.
A teraz ty, dawaj.
Dobra. Otwarte było.
Jest dom Błażeja. O nie!
Co się dzieje?
Drzwi są zamknięte i widzę tutaj czytnik tęczówki.
Spokojnie, mam ze sobą Thermomix.
Na co ci to?
Na pewno jest przepis na tęczówkę. Piłem to ostatnio. Podłączę do tego prądu tu przy murku. Połączę z moim Wi-Fi w telefonie, bo Thermomixy mają takie funkcje. Jeżeli nie macie, a chcielibyście Thermomix, to ja siebie polecam. Wystarczy dodać wodę. I łzę. 15 minut?
Mamy czas.
Co tak u ciebie tak naprawdę słychać?
A, z Kasią tak troszeczkę się nie klei.
Gotowe? Wlej tęczówkę na skaner tęczówki.
On jest pionowo, ale spróbuję.
Oblej to. Zrobiło się zwarcie?
Tak.
Czyli powinno się otworzyć teraz.
Ty się... Dobra, jest.
Cicho! Nie obudź Błażeja!
Nie, nie obudzę. Musi gdzieś to trzymać w jakimś miejscu. O, widzę piwnica. Jest włas, ale jest zamknięty. Na szczęście mam ze sobą słomkę.
Na co ci to?
<laughs>
Nie mogę się doczekać.
Wypiję smar z zawiasów i puszczam.
No pewnie, no pewnie, że tak. Co innego. Ty to lubisz różne rzeczy.
Jeszcze z dziurki trochę.
Potem pójdziemy na spotkanie anonimowych
Smaroholików.
smaroli.
Chodź! Nie ma światła, nie zobaczymy tego.
Spokojnie, mam ze sobą banana.
Banana? Na co ci to?
Tak. Czytałeś najnowszy numer pana samochodzika?
Oczywiście.
Banany są lepsze niż ziemniaki. Można z nich robić źródła prądu.
Naprawdę?
Tak.
A masz drut i żarówkę?
Nie.
Spokojnie, ja mam.
Lekko żółtawe.
Jest.
Pierścień Saurona. Bierz go.
Przecież nie wezmę go w gołe ręce. Daj rękawice nieskończoności.
Uważaj!
Co się stało?
Lasery.
O nie, spokojnie, na szczęście mam ze sobą to.
Karaoke? Ja słyszałem karaoke.
Na szczęście mam ze sobą karaoke.
Na co ci to?
Mam piosenkę o laserach, która zawsze je rozbraja.
Tylko cicho, żeby nie obudzić Błażeja.
A jak dobrze światło zaświecisz, to jeszcze kamieniami nieskończoności będę robił dicho.
Ładujesz piosenkę, czy...
Poczekaj, ładuję piosenkę, to jest karaoke, nie?
Bo ona się wczytuje, rozumiem. Dobra, bo to jest...
Dobra, o dobra, widzisz, piłeczka skacze już, ale jeszcze nie ma liter.
Jest...
Dobra. Tak. Aha.
Aha.
Widzę lasery, będę z tobą szczery. Mam w kieszeni różne szmery, bajery. O, patrz, już znikają te lasery, ale jaja, kurwa, jestem szczery. No widzisz, patrz, zobacz, co się dzieje.
To był Pono i Sokół?
Mam!
O, gdzie jesteś?
Co?
Gdzie jesteś?
Jak to, gdzie jestem?
No gdzie jesteś?
Stoję przed tobą.
Zniknąłeś! Słyszę cię, ale nie widzę.
Rękawica nieskończoności nie działa na ten pierścień Saurona? Jedno uniwersum przeciwko drugiemu.
Mój Boże, sam muszę wrócić przez Błażeja.
Ja już poszedłem.
No, to ja będę powoli wracał. Co, będę tak sam siedział? Przepraszam, Błażeju.
Tak?
Ja będę już wychodził, to zamkniesz za mną, bo furtkę zostawiłeś.
Następnym razem nam się nie uda. I dziękujemy bardzo.